Byłem y, fryzjerem w poprzednim wcieleniu, w tym i w następnym też będę. Ważne jest to, że kocham ludzi i tu z ludźmi ma się cały czas do czynienia, obcuje się i dzięki klientom mój intelekt się powiększa i udoskonala, bo u, u mnie i z klientem porozmawiać, jakiś temat poruszyć i jak klient ma ochotę, ma czas dwa słowa zamienić, to jak najbardziej. Jeśli klient się śpieszy, to, to ja się zamieniam w słuch i tylko robię to, co, o co klientowi chodzi.
No, to tak po staremu. Na górze jedyneczka, tu trójka, tam kancik.
Tak. Tak. Tak jest. Tak będzie, jak pan sobie życzy. To jest pięćdziesiąt dwa lata pracuję na nogach. Tutaj jestem do, dopiero czterdzieści cztery lata, piąty leci. Pracowałem na Grochowie, na Pradze, nawet tam drzewa sadziłem. Co, to dzisiaj przez czterdzieści przeszło lat to one już trochę urosły. Ale już takich jak ja to zostało niewielu. Fotel, na którym ten pan siedzi, jeszcze hitlerowcy się siedzieli i obsługiwali. Ja jestem tu jako antyk. Ja miałem o tyle, o tyle ułatwione, ponieważ mój ojciec był fryzjerem, już nie żyje dwadzieścia trzy lata. No i ja jak miałem sześć lat już ojcu wziąłem brzytwę i się zaciąłem tą brzytwą. No i tak i zostałem.
Ja się od początku uczyłem. Ci, co teraz nie używają, po prostu nie wiedzą, jak się trzyma w ręku. Ale są klienci tacy, którzy uwielbiają taką dokładną pracę. No i, i tu nigdzie golenia nie uskutecznią, a u mnie klient wychodzi w pełni zadowolony. Także ludzie przyjeżdżają do mnie Bóg wie skąd, bo są w pełni zadowoleni i mówią, o, tutaj się czuję superowo. Tylko po prostu trzeba to kochać, wykonywać sumiennie i, i właśnie na tym polega sztuka. Wszystko trzeba z pietyzmem i z miłością. Proszę bardzo.
No świetnie, świetnie, świetnie. Dobrze jest.
Wszystkie włosy tak umie szukać, jak pan lubi. A czym dobry fryzjer się chlubi? Robi tak, jak jego klient lubi. Proszę uprzejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Chciałem być fryzjerem, bo to mnie <laughs> wszystko odpowiada. Jeszcze mam siostrę młodsza ode mnie też, ale nie uprawia, bo już jest emerytka. A ja ciągnę do, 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 do bólu, żeby rodzinie było lżej, bo dzisiaj jest tak, że dziadkowie muszą pracować, żeby wnuczkom było lepiej. Dzięki mnie to wnuczek i we Włoszech był i teraz w tej chwili jest na obozie tanecznym w Krakowie. A mam ich czterech to. Proszę Boga, żebym miał siłę i zasuwam.